Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Dzisiaj znowu mamy przekaz. Myślę, że z bardzo ciekawą osobą. Jest to ksiądz François Brune. Dla przypomnienia niektórym, to jest ksiądz, który zajmował się E V P, transkomunikacją, zjawiskami paranormalnymi. Napisał wiele publikacji. Taką jedną z głośniejszych to jest Umarli mówią, a druga Powiedzcie im, że istniejemy. E, nazywano go także papieżem parapsychologii. Był katolickim księdzem i jeździł po świecie, propagował E V P, mówił o zaświatach, był takim ambasadorem też zaświatów. Był także w Polsce na zaproszenie nieznanego świata. Postanowiłem z nim jakby nawiązać kontakt, dowiedzieć się, co chciałby nam przekazać. I pierwsze, co usłyszałem, kiedy <clears throat> wpatrywałem się w niego, kiedy widziałem właściwie go, usłyszałem: powiedz im, że przeżywamy i że istniejemy. A skoro tak, niech zastanowią się nad swoim życiem ci, którzy jeszcze się nie zastanowili. A ci, którzy już wiedzą, co jest po tamtej stronie lub czują respekt, niech bardziej jeszcze nad sobą pracują. Tu jest niesamowicie, tu jest bardzo ładnie, ale każdy ma swój poziom. Tak jak intelektualny ma się poziom, tak tu ma się poziom swoich zachowań, swoich czynów. Z każdego poziomu inaczej dociera się do świata ziemskiego. Kiedy nagrywamy głosy, kiedy mówimy o E V P, mówimy o tak zwanej takiej duchowej telepatii, o przekazywaniu dźwięków na różne nośniki. Nasz głos, nasz dźwięk jest zupełnie inny. Bardziej czysty, bardziej krystaliczny, choć wam wydaje się nieco robotyczny.
Próbujcie porozumiewać się i nagrywać z nami. Nie ma w tym nic dziwnego i złego. Ale zachowajcie umiar, miejcie szacunek i nigdy nie róbcie tego dla zabawy. Bardzo jestem zadowolony z tego, co zrobiłem w swoim życiu i chcę powiedzieć, że nie zamieniłbym tego na nic innego. Nieważne, w jakim kierunku co idzie, nieważne, co kto myśli. Ważne są czyny ludzkie i czyny naszego ducha poprzez nasz umysł. Nagrywanie głosów, odkrywanie tajemnicy tamtej strony było zawsze takim pragnieniem człowieka. Już wielu filozofów próbowało odgadnąć tamten świat. Już wielu mędrców próbowało zgłębić. Ale czytając Biblię, wchodząc w rozważania Jezusa, możemy dojść do bardzo pięknych i kolorowych, można by tak rzec, wniosków o tamtym świecie. A teraz, kiedy mamy technikę, kiedy możemy zajrzeć inaczej, zaglądajmy. Zaglądajmy, bo warto, bo to ma nas uwzniaślać. Pamiętajcie też, że proces po stracie kogoś bliskiego, że zabliźnianie ran może być, a właściwie też powinno być, robione w sposób bardzo subtelny, wyrozumiały, bardzo uwrażliwiający, ale właśnie te wszystkie metody mogą być szalenie terapeutyczne. Nie zaprzestawajcie. Jest wielką tajemnicą, co jest po tamtej stronie. Gdyby ludzkość wiedziała, że można, że przechodzi się na drugą stronę i co ich tam czeka, być może by się zmienili, a być może byłaby seria różnych samobójstw, lecenia na drugą stronę. Przypomina to trochę tych, którzy skakali przez mur berliński do lepszego świata, nie umiejąc odnaleźć się we własnym. Przepraszam za porównanie, ale to jedyne, co mi się nasuwa.
Poszukiwanie życia innego niż to egzystencjonalne tu na ziemi jest czymś bardzo w porządku. Ale ono nie może być w oderwaniu od Boga, od Jego miłosierdzia. Nie możemy wykluczać Boga, miłosierdzia i wszystkiego tego, co się z tym wiąże. Każde spotkanie, każde wołanie kogoś, każda praca nad kimś na E V P powinna być poprzedzona modlitwą, skupieniem i jak najmniejszym westchnieniem do człowieka, którego wołamy, ale i do Boga. Musimy także zabezpieczyć się, aby coś z tamtej strony nie przyszło do nas i nie narobiło nam mętliku. Usłyszałem także takie zdanie, że ktoś, kto poszukuje form egzystencjonalnych życia dalej, nie jest człowiekiem ograniczonym. Powiedział, że wiele jego konferencji, wiele jego spotkań właśnie prowadziło do tego, aby przekazać miłość, aby pokazać miłosierdzie Boga, aby pokazać, że Bóg daje nam dalej życie. Ale już jakie ono będzie, zależy od nas i tylko od nas. Więc nagrywanie głosów, nagrywanie zmarłych jest jak najbardziej przydatne, potrzebne w procesie rekonwalescencji po stracie bliskiej osoby. Ale jestem przeciwny wszelakim seansom spirytystycznym, wszelakim wywoływaniom duchów bezcelowo. To wszystko musi być podszyte miłością i współczuciem, ale także mieć sens terapeutyczny. I tu urwał mi się kontakt. Być może te słowa są dla niektórych dziwne, może niektórzy je różnie odczytają, ale dla mnie, jako kogoś, kto działa w E V P, są bardzo znaczące i bardzo mocne. A poza tym utwierdzają nas, że powinniśmy to robić. Wszystkiego dobrego życzę Państwu, miłego słuchania i dziękuję, że jesteśmy, że wysłuchujemy tego, że gdzieś Państwu się to podoba, więc proszę udostępniajcie, lajkujcie, łapka w górę, czy jakkolwiek. Proszę o komentarze pod jednym warunkiem, że nie będą wulgarne.